Do jakich zadań bezzałogowce wykorzystywane są przez specjalsów?
Głównie wykorzystujemy do prowadzenia działań obserwacyjnych w trudnych warunkach, czasami nawet niemożliwych dla ludzi na przykład z dołu, czyli typowo na przykład strzelców wyborowych. I wykorzystywane jest również do pomocy w służbach cywilnych.
Te bezzałogowce wykorzystywane są głównie do zadań rozpoznawczych i obserwacyjnych, tak jak powiedziałeś. A jak można wykorzystać je na misjach? One gwarantują żołnierzom bezpieczeństwo.
Tak, zabezpieczają, możemy latać wokół bazy, zabezpieczyć, sprawdzić tak, cały teren naokoło. Dodatkowo możemy zamontować antenę mobilną na pojeździe, typu na przykład MATV i operator siedzi w środku, a samolot leci przed kolumną i obserwuje cały teren, co się dzieje. Możemy włączyć termowizję, jeśli będą jakieś trudne warunki, na przykład las, no na termowizji zawsze można coś wykryć przy drodze.
Czy możesz powiedzieć coś o możliwościach technicznych tego sprzętu? Jak długo może przebywać w powietrzu i jaki zasięg obejmuje?
Jeśli chodzi o zasięg, zasięg to wszystko zależy od anteny. Mamy antenę mobilną, ona jest od 10 do 15 km, wszystko w zależności od warunków atmosferycznych. To mamy antenę dla wysuniętego operatora. Ona jest tylko wyłącznie do użycia podczas szturmu, czyli operator idzie ze szturmem i ona jest tylko do 5 km. Mamy również antenę, zwykłą antenę stacjonarną, ona jest 30 do 40 nawet kilometrów i dodatkowo jeszcze jest adapter anteny morskiej, który pozwala latać nad morzem nawet do 40-50 km. System lata 3 godziny. 3 godziny wystarczy na pełnej baterii, ale zawsze można szybko wylądować, 5 minut, podłączyć drugi zasobnik i dalej może wykonywać misję.
Ile czasu potrzeba na wyszkolenie obsługi bezzałogowca?
Jeśli chodzi o ten system, to system BSP FlyEye 3.0 polskiej produkcji. Sam kurs trwa 2 tygodnie, ale żeby wykonywać loty, trzeba zrobić specjalistyczne kursy, które są w Dęblinie i ogólnie taki operator jest gotowy do wykonywania lotów samodzielnie około 2 do 3 lat.